Cześć, witam Was serdecznie. Moi drodzy, chciałbym już teraz zaprosić Was na recenzję tego oto tabletu. Jest to Blackview Active 10 Pro i najbardziej absurdalny test, jaki przyszedł mi do głowy, bo no, parametry techniczne poznacie już niebawem podczas recenzji, natomiast producent chwali się, że ten tablet posiada akumulator o pojemności, uwaga, 30 tysięcy miliamperogodzin, czyli 30 amperogodzin w tym tablecie. Powiem szczerze, bawię się już nim jakiś czas i faktycznie ta bateria jest w zasadzie nie do zajechania. No więc mówię, kurczę, dobra, no trzeba to jakoś zmierzyć. A ponieważ tablet posiada funkcję ładowania, oczywiście nie ma tu żadnego quick charge'a ani nic z tych rzeczy, ale no, uznałem, że obciążę ten tablet, czy ten powerbank, bo tak w zasadzie można by to było nazwać, prądem 1,5 ampera, mamy tu gdzieś w okolicach 5 V. No i zobaczcie, jesteśmy gdzieś po 4 godzinach. W tej chwili mamy ile? 6,3 amperogodziny już udało się wyciągnąć z tego. No zobaczcie, całkiem sporo jeszcze tutaj pokazuje ten wskaźnik baterii, także ciekaw jestem, jak to wyjdzie. Jak wspomniałem wcześniej, tablet użytkuję już jakiś czas. Dlaczego tablet na moim kanale? No, bo jest to tablet taki survivalowy, warsztatowy i postanowiłem, że no, zamiast moich smartfonów, które używam tutaj, które już jednego zniszczyłem, właśnie będzie tutaj zasiadał taki tablet. Moi drodzy, marka Blackview dostępna w sieci sklepów Media Expert, a więc nie jest to jakiś taki no-name. Zresztą smartfony ponoć już są całkiem popularne u nas na rynku. No i ciekaw jestem, co z tego wszystkiego wyniknie. Ja jak zwykle pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć!